Rozwiąż podane równania. No i zaczniemy sobie od podpunktu b. Sinus kwadrat x minus 3 cosinus x minus 3 równa się 0. Tutaj to wyrażenie bardzo nam przypomina funkcję kwadratową, z tym, że mamy dwie zmienne, bo jest sinus x i cosinus x. Sinus kwadrat x zamieńmy sobie z jedynki trygonometrycznej na 1 minus cosinus kwadrat x, no bo sinus kwadrat x plus sinus kwadrat x to jest 1, zatem sinus kwadrat x to jest 1 minus cosinus kwadrat x. To sobie dalej tutaj przepiszemy. Uprościmy. 1 minus 3 to jest minus 2. No i może tutaj jeszcze pomnożymy sobie razy minus 1, z tego względu, że każdy z czynników będzie miał znak ujemny. Zatem mamy cosinus kwadrat x plus 3 cosinus <clears throat> x. No i było 1 minus 3, czyli minus 2, razy minus 1, czyli plus 2 równa się 0. Teraz zrobimy sobie podstawienie. T to jest cosinus x. No i oczywiście wartość, jaką przyjmuje cosinus, jest z zakresu od minus 1 do plus 1. Obustronnie mamy przedział domknięty, zatem t należy od minus 1 do 1. Wykonujemy podstawienie i wyznaczamy rozwiązania takiego równania kwadratowego. Tutaj możemy to wykonać za pomocą delty. Ja tutaj może zrobię troszeczkę inaczej, wykorzystując wzory Vieta. Dwójka to jest 1 razy 2, 1 plus 2 to jest też 3. No i rozwiązaniami będą te liczby, ale z przeciwnymi znakami, czyli t jest równe minus 1 lub t jest równe minus 2. Minus 2 nie należy do przedziału, który napisaliśmy sobie powyżej. A zatem to rozwiązanie jest sprzeczne i nim się już nie będziemy interesować. Interesuje nas tylko te pierwsze tutaj rozwiązanie. T to był cosinus x, czyli cosinus x jest równe minus 1. Cosinus przyjmuje wartość równą minus 1 dla pi plus 2kpi, zatem x jest równy pi plus 2kpi i k należy do liczb całkowitych. No to lecimy sobie dalej. Mamy podpunkt c tangens do potęgi czwartej x minus 4 tangens kwadrat x plus 3.
No tutaj mamy jedną zmienną tangens. Tutaj też wykonajmy sobie podstawienie. Za t podstawimy tangens kwadrat x. Jeżeli chodzi o założenia, no to jeżeli to jest podniesione do kwadratu, no to wartość tego wyrażenia musi być z zakresu od 0 do plus nieskończoności. Nie możemy otrzymać rozwiązania ujemnego, ponieważ coś podniesionego do kwadratu jest zawsze nieujemne. Dobra, no to podstawiamy. Mamy t kwadrat minus 4t plus 3 równa się 0. No i znowu tutaj można deltą. Ja to zrobię w ten sposób. 3 to jest minus 1 razy minus 3. Minus 1 plus minus 3 to jest minus 4. Rozwiązania to te liczby, ale z przeciwnym znakiem, czyli t jest równe 1 lub t jest równe 3. Sprawdzamy z założeniem. Obie liczby się zgadzają. Zatem wykonujemy podstawienie. Tangens kwadrat x jest równy 1 lub tangens kwadrat x jest równe 3. No i dalej tangens x jest równy 1 lub tangens x jest równy minus 1 lub tangens x jest równy pierwiastek z 3 lub tangens x jest równy minus pierwiastek z 3. Zatem otrzymujemy po kolei. Dla jakiego kąta tangens jest równy 1? Dla pi czwartych. Zatem z pierwszego mamy x jest równe pi czwartych plus okres podstawowy tangensa, czyli kpi lub no tutaj będzie to samo, tylko pi czwartych będzie na minusie, lub dla jakiego kąta tangens jest równy pierwiastek z 3? No to jest dla kąta pi trzecich, czyli mamy x równe pi trzecich plus kp lub x jest równe minus pi trzecich plus kp. No i oczywiście k należy do liczb całkowitych. Tutaj mamy aż 4 rozwiązania do podpunktu C.